W dziesiątkę. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Wyślijcie mi linkę jeszcze raz do tego, co chcecie słuchać.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Jednego mniej.
Jak stracić ponad pół HP? Elo.
To musiało boleć.
Nie. Właśnie zobaczyłem, że właśnie nie siadła 10-godzinna wersja.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Następna w kolejce jest godzinna wersja. Robię coś, co wyjdzie albo nie wyjdzie. Jeśli wyjdzie, to to jest ostatnia bitwa na 3 moe. Jeśli nie wyjdzie, no to jesteśmy procent do tyłu. Nie róbcie tego w domu, dzieci.
Podobało się? Mam więcej.
A ten Helka obok mnie? Myślałem, że on tu przyjechał, żeby strzelać. Otóż nie do końca.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Uhu.
Dorwaliśmy go.
Jestem wdzięczny.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nie mówcie, że ja go nie trafiłem. Nie, jak musiałem mu gąskę ściągnąć. Jadę po te chatyki. Po prostu po nie jadę. Po ostatniego w sumie. Nie, po dwóch. TS jest szybszy ode mnie. Jeśli chodzi o pozycję. Ale tam dziki rush leci.
W dziesiątkę. Wykończyliśmy go.
Chodźcie tu, bo ja czasu nie mam w tej bitwie.
Gąsienica naprawiona. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dobry pik, pawian. No w sumie mogło być dużo gorzej.
To musiał poczuć.
Nie mogę jechać na ich kapa. W sensie strzelać do ich ten, bo możliwe, że za moment nas skapują. Z drugiej strony podjedzie Buraska na blisko i mnie zje. Buraska właśnie TS-a zdjęła. Gdzieś obok T3485. Jak myślicie? Myślałem, że będzie wskakiwał. Nie pikuj ze mną, bo mnie zablokujesz, gościu.
Mam go na celowniku! Straciłem cel! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Witam.
Dziękuję wam. Teraz ten stream się zakończy. Dziękuję wam, że przesiedzieliście ze mną północy i że do końca nie wierzyliście we mnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Gotów do strzału. Cel poza zasięgiem! Dorwaliśmy go. Jednego mniej. Mam go na celowniku. Wykończyliśmy go.
Dobra, teraz już na pewno mamy.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Ojej, dobra. Wbiliśmy Nomada w za dużo bitew i za dużo czasu przede wszystkim, bo 15 bitew temu miałem 40 setnych do wbicia. A skończyliśmy markować, a jest niecały jeden dzień po rozpoczęciu diamentowego przekrętu. Jeśli chodzi o Chariotera, chciałbym, żeby on był przyjemniejszy, ale są bitwy, gdzie naprawdę ten damage siada. Alfa i te hesze dają radę. Jeśli chodzi o zestawy, to dosyłacz, optyka, Venta i dyrektywa na camo. Drugi zestaw to jest minus 8, Venta, dosyłacz, dyrektywa na Ventę. Jeśli chodzi o amunicję, 9,21 na w miarę lekkie setupy, czy tam niższe tiery, czy tam mało hateków po prostu. Drugi setup 15-15. Mi się sprawdzało, jeśli chodzi o ulepszenia polowe, to wygląda to tak: wzmocnione zawieszenie, dopasowanie paralaksy i tutaj nic nie brałem. Perkami i z optyką, perkami i z czerwoną optyką macie tutaj 8,5 spota razem z dyrektywką i 488 widzenia, więc często wychodziło na to, że sam sobie spotujesz to, co robisz i goście cię jeszcze nie spotują, bo masz 8,5% po strzale. Jeśli chodzi o statystyki, niecałe 3100 średnich, 97 bitew, tak jak mówię, mogłem to skończyć 15 bitew wcześniej, jakbym nie spadł z rowerka. Na YouTubie będzie parę fajnych bitew zagranych, ale miałem fajny ciąg trzech bitew, gdzie były bardzo fajne wyniki. Miałem też jedną bitwę, która się zdarza raz na 50 tysięcy. Tam, gdzie popatrzyłem, tam był przeciwnik i przebijałem tego przeciwnika. Wyglądało to jak jakiś błąd w Matrixie. Co prawda nie zrobiłem tam jakiegoś przekozackiego wyniku i tak dalej, ale to, co się tam działo, było takim spełnieniem wszystkiego, że ta bitwa, którą teraz zagrałem, to nic przy tym, co się tam działo, a było to na tundrze. I była to bardzo szybka bitwa. Jeśli chodzi o czołguś, no to szpatułki mi nie zastąpi. Dzięki temu, że ma te hesze, a że dużo, dużo, dużo osób jeździ YOLO, wychyla się bokiem i tak dalej, to te hesze naprawdę działają i to na hateki, i na tedeki, i na wszystko praktycznie. A dlatego zestaw z 21 hitów i 9 APCR-ów, tak, ten czołg ma tylko 30 pestek. I co wam jeszcze mogę powiedzieć? 300 średnich, ale nie jest tak przyjemny czołg jak szpatułka. Ma ten plus, gdzie jest to prędkość pocisku na pewno, ale czas skupiania. Szpatułką bym zdążył dwa razy strzelić, zanim ten czołg skupi. No cóż.